Czy zmagasz się z zaczerwienieniem, rumieńcem, widocznymi naczynkami krwionośnymi, a może grudkami i krostkami na twarzy? Te objawy mogą oznaczać, że cierpisz na trądzik różowaty. Acnerose to specjalistyczna linia dermokosmetyków stworzona z myślą o osobach zmagających się z objawami trądziku różowatego. Produkty z serii Acnerose zostały opracowane z wykorzystaniem innowacyjnych składników, które działają łagodząco, przeciwzapalnie i regulują pracę gruczołów łojowych. Jak działają poszczególne produkty z serii? Płyn oczyszczający. Usuwa nadmiar sebum, aktywnie działając na rozszerzone naczynka krwionośne, redukując ich widoczność. Krem na rano. Odbudowuje warstwę lipidową naskórka. Ma właściwości antyłojotokowe, przeciwbakteryjne i przeciwzapalne. Krem na dzień. Działa nawilżająco i jednocześnie reguluje pracę gruczołów łojowych, zapobiegając nadmiernemu wydzielaniu sebum. Pasta na noc. Doskonale odżywia, wygładza i regeneruje podrażnioną skórę, dodatkowo przyspieszając procesy jej gojenia. Zaufaj marce Acnerose i pokonaj trądzik różowaty. Kup teraz zestaw Acnerose i poczuj ulgę w walce z trądzikiem różowatym.